Witajcie, drodzy moi widzowie, dziś wam pokażę fajną ciekawostkę. Taką pokażę wam ciekawostkę. Dzisiaj sobie będę na śniadanko fajną rybkę smażył. No. Tu, ponieważ już jest owinięta, o, o, rybka teraz się pali. Tu mam w złotku teraz rybkę. O, taką o. Jest z, we złotku rybka. I teraz ona się smaży, ta rybka. O, zapalamy gaz. O. O. Teraz się ta rybka będzie smażyć bardzo. Dzisiaj sobie na śniadanko robię fajną rybkę. No. No, za chwilę będę kosztował tą rybkę. No. Ponieważ ta rybka się teraz smaży, ona jest taka... Jest zawinięta takim złotkiem, no. Teraz właśnie będę jadł na śniadanko fajną taką rybkę, no. Dobra, dobra jakościowa. I jest... I z, zaraz będę kosztował. O, teraz sobie właśnie wziąłem rybkę, tu stąd. Taką o. Tutaj właśnie taką zawinięta. O, wziąłem sobie teraz rybkę. Fajną. No, teraz kosztuję. Zobaczę. O. Pychota. Smaczna, dobra. Jest pychota. Taka rybka ciepła jest. Rybka jest jeszcze ciepła. Smaczna. No. To jest ta rybka właśnie z, na, z, z na wyższej półki. Bardzo jest smaczna. No, to jest z wyższej półki. O, ja se tego zajadam, taką rybkę. O, taką rybkę. O, właśnie sobie jem. O. Tak jem, o, rybka. Tak, jem, fajnie.
Pychota, pychota. Rybka jest przepyszna. Tak jak powiedziałem, to jest rybka właśnie z wyższej półki. To jest lepsza rybka, fajna taka o. Coś podobne do dorsza. Fajna rybka. I jest smaczna. No. No. Aż palce lizać, aż palce lizać, no. Wiadomo, no, też sobie mogę wziąć do tego i chlebek. A tak, teraz se skosztowałem, wziąłem tego na spróbunek i jest pychota. Można jeść sobie takie coś na, na co dzień, taką rybkę. Jest smaczna, każdemu to polecam. I tam właśnie jest dużo właśnie. Ryba jest zdrowa. Trzeba się zdrowo odżywiać. Bo wiadomo, no. Ryba ma dużo witamin. No, jest smaczna. I taką porą można sobie jeść rybkę. Tak jak ja. No. Wiesz, to jest jedna z tych ryb z najdroższych. Z, to jest wyższa półeczka. No. Także mówię, ktoś by, by chciał tam wiedzieć, zapytać się mnie, gdzie może taką sobie też taką rybę zakupić, taką jak ja. Ja mogę podpowiedzieć, gdzie, co i jak, za ile, ale teraz to ja takiego informacji nie udzielę. Tylko jak ktoś tam będzie chciał się zapytać, to czemu nie? Zawsze mogę coś tam podpowiedzieć. No. Także mówię, no. To jest smaczna ryba, smaczna ryba. A w sam raz na Sylwestra. To tyle. Zapraszamy do kolejnego mojego filmu.